Dzień dobry, tu Mirek Burnejko i witam ze słonecznej Kalifornii. Dzisiaj 5 razy zaczynałem robić tego vloga, bo nie wiedziałem, co powiedzieć. Tak więc witam Cię ze słonecznej Kalifornii i ruszamy z naszym wspaniałym dniem. I dzień dobry, witam już w domu. Dzisiaj przygotowujemy się do otwarcia szkoły bloga slash szkoły YouTube'a. Plus mam dzisiaj wywiad z fajnym człowiekiem, pewnie już wiesz z kim, a jak nie, to pewnie się niedługo dowiesz. Ale temat, który chciałem Cię z tobą poruszyć, to jest temat bardzo ważny. Jeżeli w ogóle myślisz o zakładaniu swojej firmy albo masz swoją firmę, to temat, który Cię prawdopodobnie na którymś etapie interesuje, to to, żeby Twoja firma zarabiała więcej. Czasami jest taki pomysł w firmach, wtedy firmy lepiej działają, jak firmy zarabiają więcej. Ale nie tylko chodzi o to, żeby firma miała więcej przychodu, ale też żeby zostawało więcej tych pieniędzy. I teraz, gdy w jakiś sposób analizujemy i swoje biznesy, i różne biznesy, to dochodzimy do wniosku, że jest 5 elementów. 5 elementów. Jeżeli któryś z tych elementów nie działa, no to wtedy ten zysk nie będzie rósł. A jeżeli na przykład chcemy, żeby zysk w naszej firmie zaczął rósł, musimy zaadresować jeden z tych 5 elementów. Ciekawi Cię pewnie, co to za elementy, więc już pokazuję. Rzecz pierwsza, więcej osób musi wiedzieć o tym, co robimy w różny sposób, czy to będzie w formie płatnego ruchu, czy może bloga, czy może vloga, czy innej rzeczy. Coś, co się nazywa marketingiem. Czyli jeżeli widzimy, że w naszej firmie nie dochodzi nowych klientów, których możemy potem zmienić na naszych prawdziwych klientów, no to problem leży w marketingu. Proste. Druga rzecz, większa konwersja, czyli coś, co się nazywa sprzedaż. Czyli mamy ludzi, którzy się o nas dowiadują i mamy ludzi, którzy o nas kupili. I to, co się dzieje tu po drodze, to jest sprzedaż. I ta sprzedaż jest umiejętnością wytłumaczenia wszystkich zalet naszego produktu. Bo dla przykładu, gdy kupujemy komputer i patrzymy na ten komputer, po prostu leży na półce, no to nie wiemy, jaki on jest, jak działa. A jeżeli przyjdzie do nas ktoś, kto się na tym zna, albo się dowiemy o tym też w marketingu i powiemy się, o, to działa w ten sposób, to są dobre zalety tego produktu, a dodatkowo jeszcze dzisiaj mamy fajną zniżkę, no i ludzie sobie kupują takie rzeczy, więc sprzedaż jest bardzo ważna. Potem dochodzą takie ciekawsze tematy, czyli zmniejszenie kosztu per jedynka, marketing, zmniejszenie kosztu pozyskiwania nowych osób. Bo teraz możemy pozyskiwać nowe osoby naszego biznesu, załóżmy mamy produkt za 100 zł i pozyskanie klienta do naszego biznesu to jest 1000 zł. Czy to jest dobry biznes zyskowny? No nie. Więc kwestia jest też taka, żeby szukać miejsc, szczególnie w dzisiejszym czasie, gdzie jest to ułatwione, aby docierać do naszych potencjalnych klientów w sposób jak najtańszy. Nie znaczy to, żeby robić marketing źle, ale to chodzi, żeby robić marketing dobrze, ale jak najmniejszym kosztem. Wtedy, że ten koszt zmniejszamy, Wtedy możemy mieć większy zysk. Kolejna rzecz to jest zmniejszenie kosztu per klient. Produkt, sprzedaż, zarządzanie firmą. To już jest trudniejszy temat i w tym wypadku chodzi o to, że załóżmy mamy 100 klientów i mamy 10 pracowników. I teraz jeżeli te 10 pracowników jest w stanie obsłużyć kolejnych 100 osób, super, to jest bardzo fajne, bo wtedy koszt per kolejny klient nie rośnie liniowo. Jeżeli natomiast per każdy klient potrzebujemy zatrudnić nową osobę do naszej firmy albo potrzebujemy kupić jakieś narzędzie, które będzie dedykowane dla tego klienta, wtedy może to nie jest najlepszy sposób. Więc to też jest taki temat, gdy już mamy ilość klientów i mamy nasz przychód, no to trzeba popatrzeć, ile tak naprawdę częścią tego całego systemu są nasze koszty. Nie jest to może rzecz najważniejsza w tej całej układance, ale na pewnym etapie warto to spojrzeć. I tu znowu produkt, jak produkt jest tworzony, czy jest powtarzalny, etc. Sprzedaż, jak jest realizowana sprzedaż, czyli też po prostu czy proces tej sprzedaży nie pochłania za dużo zasobów, bo jeżeli na przykład mamy jednego handlowca per klienta, może to być też bardzo kosztowne. I zarządzanie firmą, czyli też musimy firmę tak zarządzać, żeby była w stanie lepiej działać. I ostatni element, który jest o dziwo łatwiejszy niż czwarty, to jest zwiększenie wartości per klient. I tu już wszystko działa, i produkt, i sprzedaż, i marketing, i zarządzanie firmą. Chodzi o to, że jeżeli mamy klienta, takie na przykład sieci komórkowe mają, to sieci komórkowe nie obchodzi ich to, żeby sprzedać abonament na jeden miesiąc i zapomnieć, tylko chodzi o to, żeby sprzedawać abonament ciągle, potem dawać kolejne abonamenty, potem dawać kolejne produkty, potem wymiana telefonu, potem ubezpieczenie, etc., etc., czyli zwiększanie wartości klienta i to może być realizowane zarówno w kwestii ulepszania produktu, budowania nowych produktów, sprzedaży, marketingu i oczywiście zarządzania firmą, bo jak nie mamy firmy gotowej na to, żeby dostarczać naszym klientom więcej produktów, będzie nam ciężej. Więc jeżeli potrzebujesz więcej zysku w firmie, jest bardzo duża szansa, oczywiście nie mówimy tutaj o manipulacjach podatkowych, tylko o normalnych metodach. Jeżeli mamy problem w firmie, chcemy więcej zysku, wystarczy przejść przez te 3 elementy i sprawdzić, jak nie 3, tylko 5. Wystarczy przejść przez te 5 elementów i sprawdzić, jak to jest u Ciebie i wtedy podjąć decyzję, który element powinniśmy naprawić. Ok? Tyle. Zapraszam dalej. I już jestem w biurze, nawet w biurze po kilku godzinach nagrywania. Skończyłem właśnie nagrywanie, tym samym jestem przygotowany na wywiad, bo już szczena mi się rozruszała. Za chwilę więc przychodzi mój gość. Mam nadzieję, że przyjdzie i trafi. Za chwileczkę go spotkamy i zadamy mu parę trudnych pytań dotyczących życia i pieniędzy. Jesteśmy już w biurze, przygotowujemy się do nagrywania. Mamy Piotra, mamy kamerę numer 1, mamy kamerę numer 2, mamy kamerę numer 3.
I mam naszego dzisiejszego gościa, którego wszyscy znają i kochają, Michał Szafrański.
<laughs> Siema.
Michał ma taką książkę odwróconą do góry nogami.
Ja mam tą inną wersję, specjalnie stuningowaną.
Właśnie, opowiedz w takim przypadku
To jest stuningowana wersja, w której są dni tygodnia tutaj. Piątek, poniedziałek, czwartek, wtorek i tak dalej. A chodzi o to, że to jest wersja, z której robiłem audiobooka. I nagrywałem, tak, sentymentalna i tych zakładek nie wyjąłem, bo dokładnie zaznaczyłem, ile udało mi się nagrać każdego dnia, wiesz?
sentymentalna. Ale to dobrze, dobrze.
No.
Są jakieś ślady po łzach w środku?
Nie, wiesz, w sumie czytałem nie z papieru, tylko z iPada, jak siedziałem w studio, ale później sobie zaznaczałem, wiesz, w którym miejscu, gdzie i tak dalej, nie? Bo musiałem ogarnąć, czy uda mi się, czy nie uda w założonym czasie. 20 godzin w studio.
Jesus. Tak więc lecimy właśnie z wywiadem z Michałem Szafrańskim na temat, kiedy zostanie prezydentem Polski, bo to jest dość ważny temat dla naszej społeczności i zaraz się widzimy.
Tysięcy furę wersję Tak to wygląda, a jeździłem ostatnio Volkswagenem e-Golfem.
Więc wywiad już niedługo w internecie, prawdopodobnie za parę dni. Jeszcze Michał rozmawia z prawdziwy Michał. Więc to tyle. Jestem już w domu i jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości a propos tych pięciu rzeczy, daj znać w komentarzu. Jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości a propos tego, co się ukaże w poniedziałek w moim podcaście, też daj znać, chociaż to już dużo nie zmieni, bo już mamy nagrane, natomiast wywiad jest gruby. Dużo o temat inwestycji Michała, tego co robi, jak robi, jak podejmuje decyzje, jaki widzi pomysł na to, żeby w Polsce było lepiej, więc dużo ciekawych rzeczy. Ja tym samym zbieram się do przygotowania do wieczornego webinaru. Jeżeli masz ochotę, to Cię zapraszam wieczorem na link poniżej. Tak więc to tyle. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy dzień i do zobaczenia jutro. Pa!